Głupota pospolitych złodziejaszków zaskakuje nawet policjantów. W czwartek w godzinach porannych dokonano włamania do jednego z lokali gastronomicznych przy przystanku autobusowym na osiedlu Stałym.
Około 15 minut policjanci potrzebowali, aby natychmiast zatrzymać sprawcę tego włamania.
Kilkanaście minut później na ulicy Szczakowskiej policjanci zatrzymali 31-latka, który spacerując po chodniku na widok radiowozu wyrzucił w krzaki łom.
Patrol zauważył przebiegającego przez drogę mężczyznę, który na widok radiowozu zaczął zachowywać się dziwnie, wykonywał nerwowe ruchy. Gdy policjanci chcieli go zatrzymać, ten zaczął uciekać po drodze, wyrzucając już jakiś przedmiot. Jak się później okazało, był to łom, którym posłużył się do tego włamania.
Jak się okazało, z lokalu skradł niewielką kwotę drobnych pieniędzy pozostawionych w kasie. Natomiast właściciele oszacowali zniszczenia na kwotę ponad 1000 złotych.
Tak naprawdę sprawca tego przestępstwa większą szkodę uczynił w momencie samego włamania. Uszkodził zamki, uszkodził drzwi, szybę, więc to tak naprawdę jest tutaj, to ma wpływ na szacowanie tej straty.
Pospolity złodziejaszek był znany policji. Podczas zatrzymania okazało się dodatkowo, że posiada przy sobie marihuanę.
31-letni jaworznianin od kilku już dobrych lat jest notowany. Na swoim koncie posiada barwną kartotekę. Oczywiście mówimy tutaj o czynach przestępczych. Na swoim koncie również już posiada wyrok i pozbawienie wolności.
Sąd zastosował wobec niego policyjny dozór. Za kradzież z włamaniem grozi kara pozbawienia wolności nawet do 10 lat.